Jesteśmy na PGA jako FantasyEXPO. Mieliśmy okazję obsługiwać wiele stoisk w tym roku i między innymi właśnie LG, gdzie przygotowywaliśmy wiele atrakcji, między innymi strefa wolnego grania, strefa turniejowa, mamy też powtórki oczywiście drużyny H2K z ich walk w Worldsach, oficjalny sklepik Riot Games. Do tego oczywiście strefa technologiczna, gdzie możecie przetestować sobie sprzęt gamingowy, monitory, a do tego wielka scena, na której rozgrywa się turniej LG 21:9 Tournament. Cztery, no można śmiało powiedzieć, najlepsze zespoły z Polski walczą o nagrody, a w puli 40 tysięcy złotych. Turniej dobiegł końca. Zwycięskiej drużynie oczywiście gratulujemy, a pozostała reszta, no dziękujemy za to, że wzięliście udział, że zaufaliście nam, jeżeli chodzi o ten turniej. No i miejmy nadzieję, że spotkamy się w kolejnych turniejach z jeszcze większą pulą nagród.